Empek, y, czyli miejski przejazd krajobrazowy.
Tak właśnie będzie się nazywał meleks jeżdżący po sieradzkiej Starówce.
Jest cichy i ekologiczny. Ma napęd elektryczny.
Od początku wakacji wozi turystów i mieszkańców Sieradza po zrewitalizowanej części miasta.
Ośmiogodzinne ładowanie akumulatorów kosztuje zaledwie trzy złote i pozwala na przejechanie trzydziestu do czterdziestu kilometrów.
Wtedy też Miejskie Przedsiębiorstwo Komunikacji, które kupiło pojazd za trzydzieści tysięcy złotych, ogłosiło konkurs na nazwę.
Ja stoję na takim stanowisku właśnie, że tak krótka właśnie nazwa, która łatwo wpada w pamięć, zwłaszcza tutaj dzieciom, prawda, które no, często korzystają z tego typu pojazdów, to łatwo się zapytać o taki pojazd, tak? No, gdzie jest empek, prawda, i to gdzie, albo o której będzie jechał, tak, czy tam za ile minut, bo już w jedną trasę, w jeden kurs pojechał, tak? Że prostota właśnie to dzieciom zwłaszcza, wydaje, dzieci, dzieciom właśnie pozwoli na to, na, na, na taki fajny odbiór tego pojazdu.
Do konkursu zgłoszono dziesięć różnych nazw, między innymi Sieradzak czy Sieradzki Antoine. Konkurs wygrała nazwa wymyślona przez Anetę Bednarek.
W ogóle się nie namęczyłam, momentalnie przyszło, od razu nazwa mi wpadła do głowy, no i postanowiłam przynieść tutaj.
Liczyła Pani na wygraną?
Nie. Nie liczyłam, ale się udało.
Wydaje mi się, że przede wszystkim ta nazwa odpowiada no, charakterowi firmy, tak? A z drugiej strony jednak prostota tej nazwy, prawda, że to jest krótkie słowo, a dające właśnie, oddające ten charakter firmy, prawda, i współwiążący z nazwą i łatwo wpadająca nazwa, krótka.
Pani Aneta odebrała z rąk prezesa sieradzkiego M P K roczny bilet na wszystkie linie autobusowe w mieście. Zdradziła, że córka będzie z niego korzystać przy dojazdach do szkoły. M P K w tym roku już zakończył swoje kursy na sieradzkiej Starówce. W przyszłym roku trasa powiększy się o zrewitalizowane wzgórze zamkowe.
Nastawiony jednak będzie głównie na turystów, więc najczęściej będzie go można zobaczyć na starówce.